Dzień dobry. Dzień, hmm. Dzień dobry widzowie, dzisiaj gramy w magicz... muzyczne krzesełka z Żyłką, z Żyłką, tym kastratkiem i z nowym gościem o na imieniu Gabek. Możesz się przywitać, nowy gościu.
Ale muzyczki lecą pewnie na prawach autorskich, na prawach autorskich.
Chciałbyś, wyciszoną mam.
<laughs> Skubany.
Dobra widzowie, tam jest ten Gabek, widzicie go?
Mnie to nic nie jest.
Skibidi Gabek. Tam, patrzę, gdzie jest Kasti. Kas... O, tam jest Żyłeczka.
Ja go widzę.
A ja widzę kastrata tam. O, na przykład. Ui!
Och, ktoś chyba, ktoś chyba panu fioletowemu zabrał krzesełko.
<laughs> Jak się czuję?
Umarł ktoś? Ja żyję, ja żyję.
Ja żyję, Gabi żyje i fioletowy też żyje.
Ja żyję. Ja żyję. No widzowie, to będzie te... O, ja jestem koło Gabka.
Jora.
Aura, jaka aura? Jaką ja mam aurę w tej chwili?
Aura.
To proszę.
Hej, po, Pox.
Ej, chyba Gabek nie żyje.
Pox.
Żyje Gabek?
Czy tam Pox?
Ja żyję, żyję.
Dobra, to ci nie...
Kto nie żyje? Ręka do góry.
Ja żyję, ja tańczę.
Ja żyję.
A ja się ciebie nie pytam, czy żyjesz, tylko czy nie żyjesz.
O, widzę Gabka. Żyłeczka w se...
Ale ty cały czas...
To jest Gabek, to jest Żyłka, a no Kasti wiecie, jak wygląda.
O, tu się.
Widzowie, widzowie.
A on jest po drugiej stronie.
Widzicie to siódmego października.
Ale dobra, uciekł. No to tepnął mnie ktoś. No siema. No, no to żegnam.
Żyłeczka ginie.
Musiał mnie ktoś tepnąć pistoletem i trochę no i gdzieś poleciałem, to tego no.
Gabek widzę.
Widzę Gabka, ja widzę Kastiego, jak jest sam. Bo Kasti nie ma kolegów oprócz nas.
Dobra, nice.
Tu jest Gabek, tu jest Kasti, a Żyłka gdzieś tam jest.
Ja oczywiście
Osiem graczy, widzowie. Wygrywam to. Ja to wygrywam. Widzę kastrata. Czemu kolega...
Kurde.
Nie wygrasz. Nie wygrasz, tak jest.
Już raz wygrałam.
Ja też.
Muzyczne krzesełka.
Jak coś widzowie, to mi proszę dziękować za fajny odcinek, bo to ja znalazłem tą grę.
No.
A tak poza tym Żyłka przypomina o Q and A na Podpostej, a, a Żyłka, ty nie wiesz, e, ty nie wiesz.
A Q and A, tak? No nie wiem, jak ktoś zrobi subskrybę, będzie straszny prezent.
Czy widziałeś jedną...
A na sto będzie już cała piosenka.
Nie mam miejsca
Na pięćdziesiąt no będzie trailer, na pięćdziesiąt będzie...
Kurde, ja nie kłamałem.
Na pięćdziesiąt jest trailer piosenki, Żyłka.
Kłamałem, będzie, obiecałem piosenkę i będzie piosenka.
A wiesz, że na pięćdziesiąt jest trailer, Żyłka?
No wiem, oglądałem twoje filmy.
Co?
To jest tak krzesełko.
Ej, Fowkasty jest sam. Jedno krzesło trzech graczy. Kto to wygra? Stawiam na Kastiego. Kast, Kasti wygra.
No nie, laguje mi coś tam.
Ej, ja będę no.
Oho. Nie wiem, a jak cię porobił jakiś Icy Boy X Juice That Kid?
Bo on się zamienił ze...
Ale ja widziałeś.
On ga... Ej, widzowie, widzieliście to. To jest na nagraniu. Jak, jak Błażej, jak Kast...
A tego nie widziałem, tego...
<laughs> Jak Kasti wchodzi na to krzesło i potem...
Słuchaj, życie.
No, życie Kasti.
Laga. Zaraz pewnie przegram.
Ale to jest przekupione.
Ej, ja mam laga lekkiego.
Nie.
To jest przekupione jak nic. E,
Nie ma.
No nie.
To wszystko ma.
Ej, bo ja, ja, bo ja mogę...
Dobra, niech oni gadają, widzowie, mi się nie chce.
Co to jest? Dobra się.
Niewidzialne krzesełko.
Ej, bo ja ogólnie jestem za ścianą. Fajnie, fajna gra. Zrespiło mnie za ścianą i nie mogłem tam wejść.
X D. Fajnie. Nie.
No jak ja mam wygrać? Znowu pograłem.
Jak widzicie, Żyłka się, Żyłka już ma po prostu dość, bo ta gra go oszukała. Nie można oszukiwać Żyłki.
Pójdę do boka i pójdę na pewno.
Wszystkiego coś ta gra mnie zawsze oszukuje, gdy dołączacie. Grałem, grałem se sam, to nagle wygrywam, a potem, potem dołączacie, no ziomek rozwala ostatnie krzesło i jakimś cudem ma pierwsze miejsce.
Już.
Jeżeli ta, ta gra wam się
Prawie przegrałem przed
Ja, ja wiem czemu.
podobała, to, to ja będę wybierał więcej gierek, bo ja wybieram dobre. Nie będziemy zawsze grać w piłkę nożną albo dziewięć dziewięć. Musimy, dobra, mam taką propozycję, żeby widzowie napisali, w jaką grę mamy grać.
To się nie...
Znaczy pewnie wybiorą jakieś Grow a Garden, Steal a Brainrot, Forsaken i tak dalej. E, no ale no.
Ale to wybór widza.
Ja chciałbym powiedzieć, że ja w Forsakena nigdy nie grałem.
No, on jest inny.
Ja też. A kiedyś chciałem zagrać, wiesz? Tak sobie kiedyś to patrzę i mówię, no może sobie wejdę, ale potem ty do mnie zadzwoniłeś i graliśmy w coś innego. Ale Forsaken to takie trochę, bo tam jest morderca, morderca i on jest jakiś tam tego. I
Aha, to...
Dobra, ja muszę dobra, dzisiaj jeszcze drugi odcinek z Forsakena.
zabija gracze, którzy muszą robić jakieś taki trochę ikon, taki chyba Among Us trochę. Tak mi się wydaje.
Ja myślę drugi odcinek z Forsakena, bo muszę to przetestować.
Forsakena? To, jest, to nie jest Forsaken, tylko Forsaken.
Dobra.
Gabek nie żyje. Zostałem sam z Kastim.
Forsaken normalnie.
Aha.
Nawet lewy z
Robert leży z No, macie za ode mnie zadanie widzowie, macie go zwyzywać w komentarzach.
Dobra, celuję, celujemy w niego.
Chociaż i tak pod filmami ci, ci piszą Casti the best. I to przez C.
W ogóle Gabek wyszedł.
Nie ma takiego czegoś jak cas, jak casti, prędzej ciasto.
Kasti.
Ej, bo nasz kolega się rozłączył lekko.
Dobra, to nagrywamy bez Gabka. Widzowie, niestety kolega nie wytrzymał presji nagrywania.
On, on nie wie, że jeszcze, on, on nie wie, że jeszcze podczas nagrywania go trochę rzeczy wkurzy.
On nie wytrzymał presji.
Widzowie, tak jak my, my specjalnie się tu poświęcamy.
Kolega się po prostu wstydzi. Kolega się wstydzi po prostu.
Tak. Boże, nienawidzę tych niewidzialnych krzesełek.
Jakie niewidzialne krzesło, o czym ty gadasz? Człowiek dziwny. A wszyscy żyją oprócz Gabka i Bóg?
Widzimy, jesteśmy w finale z Kastim. Jestem w finale z tym...
Ja i architekt tylko.
Widzicie tego Edgeya?
A, no to tak się tego
Jestem z nim w finale.
Nie, mamy finał, mamy finał.
Najlepszy finał świata. Ej, nie wiem, gdzie jest krzesło.
Nie.
Ja się zacząłem na ciebie patrzeć.
Chyba wiem.
Mam nadzieję, że polecam też widzowie jakieś dobre gry.
Jak blisko, widzowie. Bo jestem...
Jest, wygrał, wygrał, no, pan, pan fioletowy wygrał ogólnie.
Jesteśmy w
No, pan Kasti.
Pan, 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 pan który chce zagrać Forsaken.
Ej,
No wiem.
Jezu, ta gra mnie oszukała, no. To jest nie fair.
Nie wiem.
Dobra. Czemu nie musiałem się przetelepać od, od Kastiego?
To fotka leży.
Wiem.
No nie, poteczka.
Żyłka jest tak...
Sa, ja mam Samiego koło siebie. I ogólnie to przegrałem.
Nie.
No i super. No i sobie znowu pograłem, no dziękuję bardzo.
O nie. Szybko poszło.
No i żyłka z tego, no. Ty, ej, celuję w tego, w tego pana tam. Może trafię.
Przynajmniej widzowie będą mieli dobry odcinek.
No, widzowie, widzicie, Żyłka się tu poświęca, żeby nie grać, żeby nie zdominować. Żeby było porówno. No czemu ja się teleportuję od tego kastrata?
Nie! O Boże, jaki on.
No widzowie, jakiego on ma farta! Widzowie, on ma takiego farta!
Aha, bo to ty!
Kontencik!
<laughs> Ale fajne. Guziczki.
Gdzie jest Kasti?
No to znika. Tu leci ściana.
Widzę.
Dziękuję komuś, kto pod Fajny Gramy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy napisał super odcinek.
Ka. Ściana. Nie ma szans. I gramy jakieś... No. Jakieś niefajne gry.
No, Kasti mów.
Widzę, że dziewięćdziesiąt dziewięć nocy się wam podoba. Z tego co patrzę.
Żyłka, możesz już się odciść. Sieć koscelowy. Żyłka. No, Żyłka poszedł na chwilę, widzowie, niestety.
<laughs> Nie, nie.
Oj, nie. Nie. Nie, tego nie było, widzowie.
Jamniczek, ty bocie.
Dobra, widzowie, w tym odcineczku to będzie na tyle. Ja i ka kas cała ekipa się żegna. To na raźko. Kasti.
Pa!